Boża wiadomość, pożegnalna i końcowa dla ciebie. Mój synu, potrzebuję jednej twojej minuty. Proszę, zanim znowu przewiniesz, zanim inna myśl ukradnie twoją uwagę, proszę cię, zatrzymaj się, słuchaj. Otwórz teraz drzwi swojego serca, mówię do ciebie celowo. To nie jest szum w tle. To nie jest kolejna wiadomość przelatująca przez twój dzień. Wchodzę prosto na twoją drogę, kładę moją delikatną, ale stanowczą dłoń na twoim ramieniu i mówię, zatrzymaj się. Spójrz na mnie, słuchaj mnie. Niebo postawiło ten moment przed tobą z zamiarem. W tych słowach jest pewna pilność, nie po to, aby cię przestraszyć, ale aby chronić cię przed utratą czegoś, co zostało przygotowane specjalnie dla ciebie. Nie możesz teraz pozwolić sobie na rozproszenie. Nie możesz powiedzieć, wrócę do tego później. Bo później nie jest miejscem, w którym ta błogosławieństwo żyje. Teraz jest. Przewijałeś wiele rzeczy. Ignorowałeś wiele cichych dotknięć, odsuwałeś delikatne pociągnięcia w swoim duchu, obiecując sobie, że wrócisz do nich innym razem. Drogi synu, zanim pójdziesz dalej, weź głęboki oddech i zostań ze mną do końca. Ten film niesie coś duchowo przygotowanego dla ciebie. Nie wychodź przed upływem dziesięć minut, to właśnie w tym czasie wiele osób odczuwa najsilniejsze dotknięcie nieba. Jeśli ta boska wiadomość poruszy twoje serce, zostaw lajka, zasubskrybuj nasz boski kanał i włącz dzwonek. A jeśli poczujesz to w duchu, możesz wesprzeć tę misję datkiem do pięciu dolarów. Super dziękuję. Niech niebo pomnoży całą hojność, która wypłynie z twojego serca. Drogi synu, wiele z tych momentów było moimi zaproszeniami, których nie rozpoznałeś. Wiele z tych dotknięć było moimi szeptami, a życie było tak głośne, że szedłeś dalej. Ale tym razem nie pozwolę ci tak łatwo uciec. Tym razem wołam cię z ciężarem w moim głosie i miłością w tonie. Tym razem nie mówię z daleka, mówię do twojego obecnego oddechu. Mój synu, potrzebuję, abyś obudził się na to. Potrzebuję cię tutaj. Potrzebuję cię w pełni obecnego, z otwartym sercem, cichym umysłem, słuchającym duchem. Nie znalazłeś tego przypadkiem, nie jesteś tutaj przez zbieg okoliczności. Nie jesteś tu przez szczęście, przypadek ani losowy czas. Ja cię tu przyprowadziłem. Zaaranżowałem to spotkanie. Prowadziłem twoje kroki nawet w tych dniach, w których czułeś się zagubiony. I teraz te ciche dotknięcia doprowadziły cię dokładnie do tej chwili.
Prosiłeś mnie o znak. Prosiłeś mnie, bym pokazał ci, że słyszę. Prosiłeś o jasność, o kierunek, o potwierdzenie, że niebo nadal ma oczy zwrócone na ciebie. Powiedziałeś w swoim sercu: Boże, jeśli jesteś prawdziwy, jeśli jesteś blisko, jeśli mnie widzisz, to przemów do mnie. Pokaż mi. Mój synu, to ja ci odpowiadam. To jest twój znak. To jest twoje potwierdzenie. To jest twoja jasność. To jest twoje przypomnienie. Byłem blisko cały czas. Musisz zrozumieć, coś wokół ciebie zmienia się teraz. Nie jutro, nie w dalekiej przyszłości, teraz. Jest otwarte drzwi w królestwie duchowym, których twoje fizyczne oczy jeszcze nie widzą, ale twój duch już zaczął to czuć. Ten niepokój, to poruszenie, ten dziwny nacisk w twojej piersi, to poczucie, że coś się zmienia, nawet jeśli na zewnątrz wszystko wygląda tak samo, to nie są przypadkowe uczucia. To są znaki. Niebo wyrównało okazję, punkt zwrotny, krok naprzód w twojej podróży. Ustawiam detale, przesuwam elementy, zamykam pewne drzwi i otwieram inne. Wszystko po to, aby przygotować następny rozdział twojego życia, a czas tego wyrównania nie jest przypadkowy. Jest precyzyjny. Boski czas ma znaczenie. Są momenty, gdy rzeczy w niewidzialnym świecie układają się w sposób, który nie zdarza się często. Są okna, w których uzdrowienie, przełom i nowy kierunek zbliżają się na tyle, by odmienić twoje życie, jeśli będziesz na nie obudzony. Jesteś teraz w jednym z tych okien. Dlatego ta chwila wydaje się inna, dlatego te słowa sięgają głębiej niż zwykle. Dlatego coś w tobie pochyla się do środka, nawet jeśli nie rozumiesz dlaczego. Nie krzyczę na ciebie, nie naciskam cię, nie straszę cię. Kocham cię z pilnością, widzę, gdzie naprawdę jesteś pod powierzchnią. Jesteś zmęczony w sposób, którego twoje ciało nie potrafi wyjaśnić. Nosiliście ciężary w miejscach, których twoje słowa nie potrafią opisać. Przechodziłeś przez swoje dni robiąc to, co konieczne, pojawiając się tam, gdzie mogłeś, ale w środku funkcjonowałeś prawie pusty. Czułeś, jak przychodzi otępienie, gdzie radość nie uderza tak jak kiedyś, gdzie śmiech wydaje się bardziej odległy, gdzie nawet rzeczy, które kiedyś rozpalały twoje serce, teraz wydają się zamglone i dalekie. Patrzyłeś na siebie i pytałeś, co jest ze mną nie tak? Dlaczego czuję się w ten sposób? Dlaczego czuję się odłączony od własnego życia? Mój synu, nic nie jest z tobą nie tak. Niosłeś więcej, niż twoje serce zostało stworzone, by nieść samotnie. Walczyłeś niewidzialne bitwy, Starałeś się być silny, podczas gdy burze huczały w twoim wnętrzu, absorbowałeś rozczarowanie za rozczarowaniem, ból za bólem, nie dając sobie przestrzeni na uzdrowienie. Dawałeś więcej, niż otrzymywałeś. Nic dziwnego, że jesteś wyczerpany. Nic dziwnego, że jesteś zdystansowany. Nic dziwnego, że twój duch ucichł i w tej ciszy wróg próbował wejść, próbował przekonać cię, że jesteś sam, że jestem daleko, że twoje modlitwy odbijają się od sufitu, że twoje uczucia są oznaką porażki, że jesteś spóźniony, że straciłeś swoją szansę, że twoje życie nigdy naprawdę się nie zmieni. Próbował utopić cię w rozproszeniach, nadmiernych myślach, falach nagłego strachu i zamieszania. Wszystko po to, aby znieczulić twoją wrażliwość na mój głos. Ale mój synu, słuchaj uważnie. Nie pozwoliłem, by to było ostatnie słowo, dlatego wtargnąłem w twój dzień z tą pilnością. Dlatego spośród wszystkich rzeczy, które mogłeś robić, jesteś tutaj przed tymi słowami. Przerywam zejście z drogi. Przerywam otępienie. Przerywam kłamstwo, że jesteś zapomniany i niewidzialny. Widziałem każdą łzę, którą płakałeś, gdy nikt nie patrzył. Słyszałem każdy bezsłowny jęk w twojej piersi, gdy nawet nie potrafiłeś uformować modlitwy. Widziałem, jak zbierałeś się w sobie rano, podczas gdy wewnątrz byłeś złamany. Widziałem, jak postanowiłeś iść dalej, gdy wszystko w tobie chciało się poddać. Myślisz, że twoja cicha siła pozostała niezauważona, ale dla mnie nigdy nie była niewidzialna. Byłem tam, w te noce, gdy twoje myśli nie zwalniały, gdy żal, strach i zamieszanie wirowały jak burza w twoim umyśle. Gdy patrzyłeś w sufit w ciemności i szeptałeś moje imię. Nie dlatego, że czułeś moją obecność, ale dlatego, że desperacko miałeś nadzieję, że nadal tam jestem. Byłem tam, gdy byłeś w pokoju pełnym ludzi, a czułeś się całkowicie samotny. Gdy uśmiechałeś się i śmiałeś wystarczająco, by się wtopić, podczas gdy twoje serce pragnęło, aby ktoś spojrzał poza maskę i zapytał, czy naprawdę wszystko w porządku. Widziałem tę część ciebie, która pragnęła być zrozumiana bez potrzeby tłumaczenia. Widziałem tę głęboką potrzebę bycia przyjętym, nie tylko fizycznie, ale emocjonalnie i duchowo. Byłem tam, gdy kwestionowałeś swoją wartość, gdy zdrada, odrzucenie lub porzucenie zraniły cię tak głęboko, że zastanawiałeś się, czy jesteś trudny do kochania, gdy analizowałeś rozmowy, odżywałeś wspomnienia, obwiniałeś siebie za rzeczy, których nie mogłeś kontrolować. Gdy pytałeś siebie, czy może problem jest w tobie. Mój synu, widziałem to. Czułem twój ból, gdy pękał ci serce, i we wszystkim tym nie odsunąłem się od ciebie.
Zbliżyłem się. Nie obserwowałem z daleka. Siedziałem obok ciebie w każdym cichym pokoju. Gdy płakałeś, okrywałem cię. Gdy drżałeś w cichych szlochach, uspokajałem twój duch. Myślałeś, że nikt nie zauważył ciężaru, który nosiłeś. Ja policzyłem każdy ciężar. Nie cierpiałeś bez bycia widzianym. Nie znosiłeś bez bycia słyszanym. Nie zrobiłeś ani jednego kroku tej podróży bez mojej obecności wokół ciebie, ale teraz coś się zmienia. Nie przyprowadziłem cię aż tutaj, by zostawić cię w uwięzieniu. Nie pozwoliłem na to rozciąganie się bez celu. Nie widziałem twoich łez bez planu na twoje uzdrowienie. Przed tobą jest zwrot. Nadchodzi zmiana, nowy rozdział już zaczyna się rozwijać, zanim jeszcze go poczujesz. To, co nadchodzi, to nie tylko ulga od bólu, ale odbudowa tego, co w tobie pękło. To nie tylko zewnętrzna okazja, ale wewnętrzne wzmocnienie. Przygotowuję błogosławieństwa, które cię nie zniszczą, drzwi, które cię nie zdezorientują, relacje, które cię nie wyczerpią, kierunek, który cię nie zostawi pustym. Ale abyś to zobaczył i przyjął, twój duch musi ponownie się obudzić. Dlatego proszę cię, abyś został ze mną w tej chwili. Abyś oddychał, abyś pozwolił, by hałas w twoim umyśle ucichł, aby te słowa sięgnęły poza twoje obrony, twoje wątpliwości, twoje zmęczenie i dotknęły tych surowych miejsc, które ukrywałeś przez tak długi czas. Powiedziałeś sobie, nie mam czasu na rozpad. Nie mam przestrzeni, by upaść. Muszę iść dalej. Zbudowałeś mury przetrwania. Nauczyłeś się funkcjonować, gdy bolało. Nauczyłeś się być swoim własnym pocieszeniem, swoim własnym zachęceniem, swoim własnym uzdrowicielem. Ale mój synu, nigdy nie zostałeś stworzony, by nieść to wszystko sam. Nie przyszedłem cię napominać. Przyszedłem cię odciążyć. Przyszedłem zabrać to, co trzymasz zbyt długo. Przyszedłem wejść w miejsca, do których nikt inny nie ma dostępu, miejsca, które zamknąłeś, bo myślałeś, że są zbyt chaotyczne, zbyt połamane, zbyt zagmatwane nawet dla mnie. Nic w tobie mnie nie straszy. Żaden twój ból mnie nie odpycha. Żadne twoje wątpliwości mnie nie szokują. Widzę cię w pełni, a mimo to w pełni cię wybieram. Pytałeś, kiedy rzeczy się zmienią? Kiedy moje życie w końcu nabierze sensu? Kiedy znowu poczuję się sobą? Słuchaj mnie. Ten moment jest częścią tej zmiany. To początek przebudzenia twojego serca. To chwila, w której twój duch wraca do wyrównania. To tutaj zaczyna się rozplątywać zamieszanie, tutaj ciężar zaczyna się unosić, tutaj nadzieja znajduje drogę powrotną do twojej piersi. Nie dlatego, że każda okoliczność nagle się zmieniła, ale dlatego, że dotykam rdzenia tego, kim jesteś.
Toczyła się prawdziwa walka o twoje skupienie, twoją wiarę i twoją przyszłość. Wróg nie walczył z tobą dlatego, że jesteś słaby, ale ze względu na to, co włożyłem w ciebie i dokąd cię prowadzę. On wie, że jeśli pozostaniesz otępiały, rozproszony i zniechęcony, nie rozpoznasz drzwi, które otwieram, przejdziesz obok tego, co jest twoje. Nie dlatego, że ci to odebrałem, ale dlatego, że byłeś zbyt zmęczony, by zobaczyć. Dlatego teraz wkraczam, by uratować twoją percepcję. Oczyszczam mgłę. Zmiękczam twardość wokół twojego serca, rozpalam na nowo płomień w twoim duchu. Nie tracisz wiary. Zostajesz w niej przebudzony. Nie jesteś zbyt daleko. Wołam cię z powrotem do domu. Nie jesteś spóźniony. Jesteś dokładnie w czasie tego, co przygotowałem. Słuchaj mnie wyraźnie, nie straciłeś swojego przeznaczenia. Nie zniszczyłeś moich planów swoimi błędami. Nie zdyskwalifikowałeś się swoimi słabościami. Nie wyczerpałeś mojej łaski ani nie przekroczyłeś mojej miłosierdzi. To, co dla ciebie mam, nadal stoi. Obietnice, które wyszeptałem nad twoim życiem, nadal oddychają. Cel, który zasadziłem w tobie, gdy cię formowałem, nie został anulowany. Marzenia, które włożyłem w ciebie i które nie chcą umrzeć, nawet gdy jesteś zniechęcony, to ja je utrzymuję przy życiu. Ale potrzebuję, abyś teraz skłonił się z powrotem ku mnie. Opuść myśl, że musisz zarządzać wszystkim sam. Opuść impuls, by udawać, że wszystko jest w porządku, gdy nie jest. Opuść przekonanie, że jesteś ciężarem, bo potrzebujesz pomocy. Jesteś moim synem, nie moim projektem. Jesteś moim ukochanym, nie moim obowiązkiem. Tutaj, gdy słuchasz, proszę cię o coś prostego, ale potężnego. Otwórz przede mną swoje serce na nowo. Nie perfekcyjnie, nie pięknymi słowami, po prostu szczerze. Powiedz mi, gdzie boli. Powiedz mi, gdzie czujesz się zagubiony. Powiedz mi, czego się boisz. Powiedz mi, czego wstydzisz się przyznać. Ja już to wszystko widzę. Ale kiedy zapraszasz mnie do środka, dajesz mi przestrzeń, aby leczyć, odbudowywać i wyrównywać to, co zostało złamane. Na horyzoncie jest dla ciebie nowe początki. Nowa siła rodzi się w tobie teraz. Może jeszcze jej nie czujesz, ale ziarna są sadzone w chwili, gdy przyjmujesz te słowa. Ziarna nadziei, odwagi, jasności i wiary, a w nadchodzących dniach zaczniesz zauważać małe znaki, jaśniejsze myśli, ciężar, który stopniowo się zmniejsza, ciche zaufanie, które powraca, pokój wchodzący tam, gdzie kiedyś był chaos. Tak zazwyczaj zaczyna się uzdrowienie, nie fajerwerkami, ale stałą i delikatną pracą wewnątrz ciebie. I to właśnie robię teraz.
Jeśli ta wiadomość dotyka najgłębszych części ciebie, wiedz to, to dlatego, że jestem bardzo blisko. Otaczam cię moją obecnością. Nawet jeśli nie czujesz jej w pełni, otaczam twój umysł pokojem. Nawet jeśli lęk jeszcze szepcze, strzegę twojego serca. Nawet jeśli stare rany jeszcze bolą, prowadzę twoje kroki. Nawet kiedy nie wiesz, jaki jest twój następny ruch, nie jesteś sam w tym sezonie. Nigdy nie byłeś. Mój synu, zostań ze mną. Nie uciekaj od tego i nie zapominaj o tym, co poczułeś. Pozwól tej chwili cię naznaczyć, niech będzie linią w twojej historii, gdzie powiesz, coś we mnie zmieniło się tego dnia. Nie rozumiałem wszystkiego, ale wiedziałem, że Bóg mówił do mnie. Mówię do ciebie teraz, wołam cię z otępienia do wrażliwości, z zamieszania do jasności, ze strachu do zaufania, z przetrwania do prawdziwego życia, z samotności do świadomości mojej stałej obecności. Nie musisz rozwiązać wszystkiego dziś, nie musisz naprawić wszystkiego w jednej chwili. Proszę jedynie, abyś nie zamykał swojego serca. Odpowiedz mi wiarą, którą masz, nawet jeśli wydaje się mała. Wyszeptaj moje imię. Poproś mnie, abym cię prowadził. Poproś mnie, abym cię bronił. Poproś mnie, abym był twoją siłą, twoim uzdrowicielem, twoim przewodnikiem. I zobacz, co zrobię. Ta chwila nie jest przypadkiem. To boska interwencja. To doskonały czas. To niebo pukające do drzwi twojego serca i czekające na ciebie. Jestem tutaj, mój synu. Zawsze tu byłem. I nigdzie się nie wybieram. Napisz amen, jeśli wierzysz w Boga.